To jest ciężka praca. Piłka może. Może piłka? Rzucimy piłką. Może piłka? Może piłka? Piłka, piłka. Piłka, piłka. Może tam. Patrz, piłka. Druga konewka. Trzy konewki.
Chyba dwie.
Jedna się ciebie, proszę.
Dziękuję.
Jedna moje.
A będziesz jeszcze ładowała piasek do taczki?
Tak to jest ciężka praca. Nasi panie.
No, ktoś tą pracę musi wykonać. Kto ją wykona?
Oleńka. Tylko no to jest ciężka praca. Nasi panie. Może łopatką? Może łopatką?
No, spróbuj łopatką.
Może łopatką? Próbujemy łopatką. Gdzie masz łopatkę? Gdzie masz łopatkę?
No przecież to twoja praca, to twoje zadanie.
Gdzie masz łopatkę? A, to jest łopatka. Proszę łopatkę.
Dziękuję.
Do tatki musisz tam. Do tatki musisz tam.
Ładować? Mam ładować do taczki?
Troszeczkę patrzę. Proszę panie.
Proszę, pomogłem ci.
Dobrze, pomogłaś mi. Tyle rzeczy pomogłaś. To ciężka praca.
Lubisz taką ciężką pracę? Lubisz, Oleńko, taką ciężką pracę?
Tak. Lubię taką ciężką pracę. Wziąć tatusiu. Dosypanie muszę tam dosypać moje rzeczy.
Dobrze. Pomachaj wszystkim. Powiedz pa pa.
Pa, pa.